A to tak pięknie gra. Czołem, truberzy. Słuchajcie, bo dowiedziałem się, że jedzie do mnie dziewoja prześlicznej urody i chciałem ją zaimponować i chciałem jej zaśpiewać taką pieśń. Znacie to? Ten pan i ta pani są od rana już na bani. Macie to, tak? Dobra, także jesteśmy połapani.
Mieszko! Mieszko!
O, a co ty taki zdyszany, jakby cię geje gonili?
Bo dogonili!
To jeszcze dla kolegi coś Frediego Mercury'ego.
Panie, mamy problem.
Co się dzieje?
Dla dobra naszego państwa musisz mieć w końcu żonę.
O, znowu się zaczyna. Najpierw żona, później teściowa. Thank you very much.
Nie, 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 nie. Problem polega na tym, że możesz mieć tylko jedną żonę i do tego nie Polkę.
O, nie Polkę, to może Niemkę, co?
Jak Niemkę? Przecież to właśnie Niemcy próbują sobie nas podporządkować. Nas!
Niemcy. Wiedziałem, że Niemcy coś knują. Wiedziałem.
Skąd wiedziałeś?
Las niebezpiecznie zbliżył się do okien. No dobrze, to skąd ona będzie?
To będzie Czeszka.
O, super, chociaż przy rozmowie będzie śmiesznie. <laughs> To jeszcze dla koleżanki Krecika.
No nie tym razem, panie, bo to jest dama.
Mama.
Córka władcy Czech o imieniu Dobrawa.
U, Dobrawa, jak ta woda.
Mieszko, najważniejsze, zanim ją poślubisz, musimy przyjąć chrzest i od tej pory zachowywać się jak ludzie cywilizowani.
A co, nie zachowujemy się jak ludzie cywilizowani?
Panie, a znajdź mi na swoim dworze chociaż jedną osobę cywilizowaną.
Proszę bardzo, mój minister kultury, najbardziej rozgarnięty z wszystkich. Zawołać?
Proszę.
Radko!
Lakosie, lagosie! Witaj, Mieszko, synu kleszcza i nornicy.
Witaj, Radko, synu dwóch chłopów i dzika. Czułem, że idziesz, bo smród się taki ciągnie, że aż trawa się za tobą kładzie.
Ała, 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 ała.
Tak mleka nie naciągnie.
Zakwasy mam. A po siłowni patrz, jakie figury znam, patrz.
O czym?
Szkatuła, waza, przejście w czajnik.
Nawet bezprzewodowy.
A zające tak płoszę, że sól na kolano, jeb, chmura idzie, zające stoją uszy do góry, kuźwa, tylko chodzę, zbieram jak kuźwa kurki w lesie, tnę kosą, proszę ciebie.
Dobra,
Jestem szalony.
za dużo grzybów z kropkami jesz.
Kropki wyrzucam.
Słuchaj, bo stary mówi, że jest jakiś problem w państwie, że trzeba będzie ściny robić. Ciłeś kiedyś w życiu?
No.
Ściłeś coś?
O co człowieku, to ścić to się spirytus się wody dolewa, się pobełta, pobełta, później bania u cygara do rana.
Rano.
I
A, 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 a. Tum, tum. Otóż to, bania przede wszystkim. Ty, a propos bania, bo nie mówiłem ci, bo jedzie do mnie księżniczka z Czech, wiesz? Wbija się ciki-kita na klamę. Słuchaj, także tak.
O, wjeżdża księżniczka na pieczarę? <laughs> Nie posiedzisz, chłopie.
Siedzisz, słuchaj, tylko ten, bo robię dla niej biesiadę, nie? I tylko miałem ci nie mówić tego, bo taka delikatna sprawa, że taka, wiesz, no, że ten, wykąp się wcześniej.
Nie będę się mył.
Co nie będziesz się mył? Jak przychodzisz, to niemieckim turystom cofają się procesy starzenia.
Dobra, będę leciał, bo mam ważną sprawę. A ty umiesz robić bociana?
No umiem.
To nowa moja sztuczka, pokaż mi, no.
No bociana, no co tu?
Co to za bocian? Patrz, jak się teraz bociana robi. Patrz, zobacz. To jest bocian!
To on mnie gonił!
Dobra, cywilizację widziałeś, ciny załatwione, także możemy odpalać imprezę.
Mieszko, tu chodzi o prawdziwy chrzest. Dzięki temu, że przyjmiemy go od Czech, uniezależnimy się od Niemiec i będziemy bezpośrednio podlegać papieżowi!
Komu?
Papież taki ważny, na biało ubrany, mieszka w Rzymie, ma na imię Benedykt.
A ten papież, ten Benedykt, to on z jakiego jest kraju?
Panie, przybywa córka władcy Czech o imieniu Dobrawa.
<laughs> Niech wejdzie sunia! <laughs> Yeah, Jezu! Co to kuźwa jest?
Księżniczka?
A gdzie kucy kapłony zaparkowała?
No ale przyznasz, że ma orientalną urodę.
A, ma takie skrzyżowanie, nie wiem, drwala z farmaceutką.
Mieszko, komplement, powiedz jej komplement.
Jak tam? Rąbałaś coś dzisiaj?
Mieszko chciał spytać, jak podróż.
A dekuju dobro.
No, to drogę zna, niech wraca. Się nie dziwię, że w Czechach narkotyki zalegalizowano.
No Mieszko, do dzieła.
No, chyba to działa.
Panie, musi się oczarować.
A wcześniej odczarować to.
Dawaj, dawaj.
No dawaj, dawaj, sam se całuj smoka.
Co to jest smok?
Weź se lustro, zobacz, to się dowiesz.
To taki rodzaj komplementu. Mieszko jest bardzo nieśmiały, po prostu porażony twoją urodą.
A, dosłownie, jak piorun krowę poraził, podobnie wygląda.
Powiedział, że zawsze chciał spotkać kogoś tak ślicznego jak pani.
Tylko bał się chodzić po bagnach.
Kogo Meszko nie spotkał?
Prawdziwej miłości, ale kiedy was ujrzał,
Bo tatuaże pospadały.
to mu radość zawitała na jego twarzy.
Co ty pierdolisz?
Myszko! Ahoj!
Lepiej tego nie mogę ująć. Teraz to już ahoj z tym.
Kiedy ślub?
O, nie ma choja we wsi.
Ślub! No bierzesz z nią ślub.
Jaki ślub? To?
No ty!
Dlaczego ja?
No bo jesteś księciem.
Ty stoisz bliżej i masz kija.
Panie, ale to ty musisz.
Nie muszę.
Mieszko, proszę cię.
Będę się żenić, proszę, a nawet mnie nie denerwuj. Coś jaja ze mnie robisz. Siostrę Shreka żeś mi przytachał? Się żenisz, ty widziałeś ją z bliska? Proszę, naprawdę, nawet mnie nie denerwuj.
Mieszko.
Proszę mi to w tej chwili do stajni odprowadzić.
Jak to do stajni? Tylko konie spłoszy.
Jest nowy zarządca w Janowie, poradzi sobie. Tam wszystko pada, jedyna nadzieja. Nie będę się żenił, nawet koniec widzenia.
Mieszko, najpierw tej...
Nie będę się naprawdę, to naprawdę, przestań.
Mieszko, uspokój się.
Lalkę Barbie z sekshopu przyciągnąłeś się i żenisz się.
Ja sem nedmuchana!
I tu se podmuchasz.
Pani, zaślubiny zależą tylko od waszej zgody.
A, jeśli Meszko się zgodzi, a...
Pierdziele, przecież ja się nie zgodziłem. Ty, to jest przód czy tył? Ty, ona startuje! Kołuje, wzbija się do lotu, dawaj, trzeba jej pomóc, dawaj, jedziemy. Dawaj, jak Jasiu i Małgosia, do pieca od razu wpierdzielim. Ale bym ją maźnął, ty, bez zabezpieczenia się nie da. Dziabnę borsuka na miejscu i po sprawie. Gin poczwarów!
Myszko! Ja sem gotowa.
A ja już jestem po.
Czyli zgoda!
Zgoda, no nie ma zgody.
Zgoda! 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 Ach. Jak w tym kraju ma być dobrze, jak to się tak źle zaczęło? Tak oto Mieszko pojął za żonę Dobrawę i od tej pory zaczęto go nazywać Mieszko Pierwszy. Jednak ci Czesi, którzy znali Dobrawę, wiedzieli, że Mieszko wcale nie był taki pierwszy.